Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, narodzony z Maryi Dziewicy, pod opieką świętego Józefa. Witajcie, umiłowane Boże dzieci. W ten dzień, szczególny też dla naszej rodziny karmelitańskiej, 2 stycznia, jest to dzień urodzin świętej Teresy od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, bo tak jest, tak brzmi jej pełny predykat, pełne imię. I dzisiaj mamy 150. rocznicę jej urodzin i chcemy wystartować z tym projektem, by codziennie zaczerpnąć ze źródła Bożego Słowa, Słowa, które jest na każdy dzień nam dane, i także zaczerpnąć nieco z tego, co nam zostawiła ta święta Teresa jako najmłodszy doktor Kościoła. A jak jest doktorem Kościoła, to wiemy, że ta mądrość potwierdzona przez Kościół jest mądrością samego Pana Boga na wszystkie czasy. Ona szczególnie przemawia do nas i mówi o drodze Bożego Dziecięctwa. Zatem startujemy w tym nowym roku, w ten dzień urodzin, w tą 150. rocznicę urodzin świętej Teresy z Lisieux. Startujemy z tym projektem pod tytułem Mała Droga. I chcemy w tym roku jubileuszu jej urodzin popatrzeć na tą swoją małą drogę do nieba. Czy ona rzeczywiście jest mała? Czy ona rzeczywiście jest drogą Bożego Dziecięctwa? Czy ja czuję się tym Bożym dzieckiem, tak jak fenomenalnie się czuła ta święta? Ta święta, która umarła tak młodo, bo miała, prawda, zaledwie 24 lata. Więc zawołajmy, będziemy wołać codziennie jej słowami na początku, jej wezwaniem. Przyjdź miłości tchnienie, wlej w duszę płomienie, Twej mocy promienie niechaj strawią mnie. Ogniu niepojęty, w płonące odmęty, niech da mi Twój święty żar zatopić się. Więc mamy Słowo Boże na 2 stycznia i chciałbym do tego Słowa Bożego nawiązać. Świadectwo Jana Chrzciciela o Chrystusie. Dzisiaj słyszymy z Ewangelii według świętego Jana z rozdziału 1. Jam głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską, jak powiedział prorok Izajasz.
Święty Jan Chrzciciel, głos wołającego na pustyni, prostujcie drogę pańską. Święty Jan Chrzciciel przychodzi w duchu i mocy Eliasza. Eliasz to jest nasz duchowy ojciec, można powiedzieć prorok naszego zakonu, tak go nazywamy w naszym zakonie karmelitańskim. Nawiązujemy do niego i mamy te słowa proroka Eliasza jako motto, jako hasło naszego zakonu. Żarliwością rozpaliłem się o chwałę Pana, Boga zastępów. Tym żyła zapewne święta Teresa od Dzieciątka Jezus. Była rozpalona żarliwością o chwałę Pana Boga, o zbawienie dusz. I była takim niewątpliwie głosem przemawiającym: prostujcie drogę pańską. Kiedy ona pokazuje nam małą drogę Bożego Dziecięctwa, o czym będziemy sobie mówić przez cały rok, to rzeczywiście jest to nic innego jak to wezwanie. Prostujcie drogę pańską. Mała droga to prostowanie drogi do Pana Boga, żeby ona była prosta droga do nieba. Żeby sobie nie komplikować życia, tak jako ludzie dorośli lubimy to robić i lubimy też dodawać do naszej wiary, która powinna być prostą wiarą Bożych dzieci, potrafimy dodawać różne, przeróżne, niebezpieczne urozmaicenia, gdzie w tym wszystkim, no tak naprawdę możemy się gubić. Możemy się gubić. Dlatego święta Teresa w takiej prostocie wiary przemawia do nas, żebyśmy uchwycili się tego, co jest małe, co jest pokorne. I mówi nam: niepodobna mi stać się wielką, powinnam więc znosić się taką, jaką jestem, ze wszystkimi swymi niedoskonałościami. Chcę jednak znaleźć sposób dostania się do nieba. Jakąś małą drogę, bardzo prostą i bardzo krótką. Małą drogę, zupełnie nową. Mamy nowy rok, nowe nadzieje, nowe aspiracje, pewnie nowe pragnienia, nowe tęsknoty. Chcemy też mieć nowe życie zawsze, otwierając się na to, co Bóg nam przygotował w tym nowym roku pańskim 2023. I święta Teresa w dzień swoich urodzin mówi nam, że chce znaleźć jakąś prostą drogę do nieba. Małą drogę, bardzo prostą, bardzo krótką, małą drogę zupełnie nową. Nazywa ją nową drogą. Jak mamy nowy rok, to postanówmy sobie, że chcemy iść taką małą drogą zupełnie nową. Mała, nowa droga.
I święta Teresa niech się stanie inspiracją w te wszystkie dni tego roku, kiedy będziemy też czerpać z tego źródła Bożego Słowa, i kiedy będziemy nawiązywać do tego Słowa. I święta Teresa, która jest przekonana, że to Słowo to jest jedyne czyste źródło, z którego możemy czerpać, że możemy tym Słowem się zachwycać. W tym Słowie także na 2 stycznia mamy z pierwszego listu świętego Jana Apostoła i także sobie weźmy do serca te słowa: to też trwajcie w Nim tak, jak was nauczył. Teraz właśnie trwajcie w Nim, dzieci, abyśmy, gdy się zjawi, mieli w Nim ufność i w dniu Jego przyjścia nie doznali wstydu. <laughs> Święta Teresa zapewne też nam to teraz mówi z nieba. Trwajcie w Chrystusie. Trwajcie w Chrystusie tak, jak ja was tego chcę uczyć na tej drodze Bożego Dziecięctwa. Trwajcie w Nim, dzieci, abyście mieli w Nim ufność i w dniu Jego przyjścia nie doznali wstydu, nie zostali zawstydzeni. W Tobie, o Panie, złożyłem nadzieję, nie będę zawstydzony na wieki. Ufność, która ma nas prowadzić do samego nieba, to jest ta droga mała, droga zaufania. O tym będziemy mówić. Słowo Boże już na samym starcie nam to pokazuje. I życzmy sobie tego trwania w Chrystusie, bo to jest bardzo ważne. Trwać pomimo wszystko, pomimo różnych burz życiowych, pomimo różnych sytuacji, które będą nas dotykać w tym 2023 roku, bo wiemy, że to nie będzie wszystko kolorowe, że chrześcijaństwo też nie zakłada, że wszystko będzie takie piękne, kolorowe, bez cierpienia, bez różnych problemów. Nie. Gdyby tak było, to by wtedy oznaczało, że coś jest nie tak z nami. To wszystko będzie się pojawiać. To wszystko będzie po to, żeby nas wzmacniać, a żebyśmy my trwali w Nim, czyli w Jezusie Chrystusie. Dziękujemy Ci, święta Tereso, Dzieciątka Jezus, że nam też chcesz pokazywać tą drogę trwania w Jezusie Chrystusie, który jest dla nas drogą, prawdą i życiem. I o Nim chcemy świadczyć, tak jak święty Jan Chrzciciel, i chcemy być tym głosem wołającym w tym dzisiejszym świecie. Prostujcie drogę dla Pana, bo nadchodzi. Idźcie tą małą, prostą drogą do nieba. Niech tak się stanie. Amen. Święta Tereso od Dzieciątka Jezus i Najświętszego Oblicza, módl się za nami. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Niech Bóg nas błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.